Witajcie kochani. Takim ciekawym tematem, który przejawia się w przestrzeni, jest nowa ziemia. Budowanie nowej ziemi. Nowej przestrzeni energetycznej, która będzie nas wspierać i tak dalej, i tak dalej. Gdzie będziemy rozwijać niezależność energetyczną i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, to jest też związane z tym wychodzeniem z Matrixa. W różny sposób to jest interpretowane i chciałbym się z wami podzielić taką krótką refleksją, jak to widzę. Po pierwsze, wychodzenie z Matrixa, z takiej struktury, która jest uzależniająca, krępująca, narzucająca pewne kierunki. Tak naprawdę dla mnie nie ma nic wspólnego ze strukturą, którą widzimy w rządach, w granicach, w państwach i tak dalej. Nie ma to nic wspólnego. Prawdziwe wyjście, że tak powiem, z tak zwanego w cudzysłowie Matrixa dla mnie wiąże się z tym, żeby przestać identyfikować się z tym sztywnym patrzeniem mentalnym na życie. Tak naprawdę to Matrix jest, można powiedzieć, tą strukturą mentalną, która nas krępuje, wkłada nas w różnego rodzaju przekonania, światopoglądy, filtry postrzegania rzeczywistości. I my w tym takim, można powiedzieć, zadufanym patrzeniu na życie krępujemy się w takich pudełkach, takich więzieniach naszego umysłu i postrzegamy poprzez różnego rodzaju przekonania, różnego rodzaju punkty widzenia mentalne punkty widzenia, krępujemy się i jesteśmy w takiej niewoli Matrixu, a tak naprawdę niewoli swojego własnego umysłu. Tak na to postrzegam. I co znaczy dla mnie budowanie nowej ziemi? Bo to jest też taki temat, który wiąże się z tym, żeby robić pewne struktury, różne, kształtować te klocki, układać je w tej przestrzeni fizycznej, tak, żeby to było wspierające dla naszego ducha, rozwoju, niekrępujące, wyróżniające naszą niepowtarzalność, kreatywność i tak dalej, i tak dalej. I dla mnie wszelkiego rodzaju te wszystkie opresyjne ograniczenia, tak zwane, czy różnego rodzaju tendencje, które mają nas krępować, są, można powiedzieć, dla mnie zaproszeniem, są dla mnie nauczycielami do tego, żebym w sobie puszczał tą identyfikację z umysłem, bo tak naprawdę tam nic się nie zmieni, dopóki się nie zmieni w naszym spojrzeniu na to. Tak, te wszystkie opresyjne, zapraszające nas nauczycielskie tendencje są do tego, żebyśmy my rozluźniali się w myśleniu i nadawali znaczenie i wybierali siebie, a nie ściskali się, cisnęli. Im bardziej się Spotykamy z tymi opresjami Matrixa tak zwanego, to tak naprawdę my wzmacniamy w sobie struktury mentalne, które się napinają, sztywnieją i tak bym powiedział, budujemy sztywną, matrixową nową ziemię. Dlatego dla mnie nie ma czegoś takiego jak budowanie na zewnątrz. Jest, można powiedzieć, pozwalanie sobie w takim odkrywaniu, pozwalanie sobie na przepływ tego, kim jesteśmy w tym naszym esencjonalnym byciu. Czyli wiąże się to z tym wybieraniem siebie. Ale czasami jest tak, że my nie wiemy, co wybrać, bo jesteśmy tak bardzo zamuleni w tych różnych koncepcjach światopoglądowych, jak ma wyglądać 5D, Nowa Ziemia, jak to ma się praktycznie przejawiać i my patrzymy przez to zamulenie na różnego rodzaju sytuacje. I wybieramy według, bym powiedział, kopiując pewne obrazy od innych, z jakichś pól świadomości. I tak wybieramy, wybieramy, a tak naprawdę myślimy, wydaje nam się, że to jest w takiej naszej wolności, a to jest jedynie kopiowanie i podążanie za czymś, co nam jest podawane. Czyli kolejne jakieś pudełko. Budowanie dla mnie nowej ziemi, jeżeli tak to by można nazwać w ogóle, to też jest takie dziwne nazwanie, bo my tylko i wyłącznie odkrywamy siebie i stajemy do siebie w tym, kim naprawdę jesteśmy. Nie w kopiowaniu, tylko w odkrywaniu tego, kim jesteśmy w swojej niepowtarzalnej, niesamowitej drodze, pełnej wyjątkowego zapachu, kształtu, koloru i tak dalej. I wyrażamy się w tym swoim autentyzmie. Widząc, że nie ma skrępowania z zewnątrz, tylko skrępowanie jest w naszym mentalnym nastawieniu. I to jest budzenie się do tego, kim jesteśmy. Czy to właśnie nie stanowi o tym budowaniu magnetycznym nowej ziemi? Właśnie w ten sposób my budujemy tą przestrzeń w sposób taki magnetyczny. I nie układając na zewnątrz, powtarzam to, ale w sposób taki wewnętrzny, gdzie my w sobie, nadając nowe znaczenie, rozluźniając się, pozwalając sobie na siebie, nie kopiując różnego rodzaju przestrzenie, które nam pięknie, atrakcyjnie nas pociągają do jakiegoś budowania nowej ziemi, ale to, jak my pozwolimy na bycie sobą, na to ten przepływ z naszej esencji, to to wibracyjnie buduje naszą przestrzeń wokół. Tak naprawdę przestrzeń zaczyna nam odbijać, bo nie ma budowania na zewnątrz, jest budowanie wewnętrzne, a reszta nam się odbija w naszej codzienności. Tak więc znowu wracając do tego samego, rozejrzyj się wokół siebie, co się przejawia, a to tak naprawdę jest tylko obrazem wibracyjnym odbijającym twoje wnętrze. Więc nowa ziemia, Budowanie nowej ziemi to tak naprawdę jest pozwalanie sobie na siebie, na to, by wibracyjnie przejawiało się coś więcej niż ta identyfikacja z tymi mentalnymi historiami, opowieściami, które nieraz mówimy o Matrixie, a to są takie pudełka mentalne. Więc wyjście z tej identyfikacji prowadzi nas do tego, żebyśmy mogli stanąć w swojej prawdziwości tego, kim jesteśmy. Krótka refleksja. Najlepszego dla Was. Hej.